Dobra. Co tam, radzisz sobie z tą instalacją?
Ej. Nie wiem, czy nie sprzedać tego złotego, tego złotego na tym.
<laughs> Wystaw na Allegro.
No, <laughs> na Allegro wystawię. Rękawiczki. Lepsze.
A mogę się o coś się zapytać?
No śmiało.
Nie no, bo zawsze mi to głowiło, ale to jest durne pytanie.
No mów.
O, spoko.
Za jakim, za jakim klubem jesteś?
Ym, chodzi ci o piłkę nożną.
Tak, o piłkę nożną chodzi.
Nie oglądam.
A, spoko. <laughs> Dobra, spoko.
Kiedyś, wiesz co, jak tak jeszcze oglądałem, no to tam lubiłem Manchester United, Liverpool, jeśli chodzi o zagraniczne, a o Polskę, pol, polskie, polskie w ogóle mnie...
No. Polska żaden, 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 według mnie żaden polski klub nie umie grać.
No, no niestety, przykre, ale prawdziwe.
Ja tam za C S K A Moskwą jestem. To jest klub.
Eee, nie powiedziałbym.
Nie no, każdy, każdy tam lubi co innego. No,
No tak, dokładnie, ja wiesz, ja, ja ogólnie wolę włoskie kluby, nie? W ogóle o,
no włoskie też kluby dobre, na przykład Neapol.
ogólnie, ogólnie naprawdę wolę oglądać włoską, włoską piłkę, bo tam się nie pateczkują, nie?
Napoli. No nie no.
Wie, wiebieć się, wiebieć się bez mydła.
Ba- Balotelli załóżmy tak, no.
No. A ogólnie to mówię, ogląda, oglądałem, teraz nie oglądam ogólnie sportu, bo nie mam czasu na to.
Ty handlujesz? Ty, ty tam się, kurwa, targujesz z nimi, czy jak?
Brandzlowałem się.
Aha, Nesa. To co, to, to razem kliknąć trzeba, czy jak?
Jest? Nie, no wchodź pierwszy,
Aha, dobra.
a ja wchodzę drugi. Bo to jest na tej zasadzie, że jak ty otwierasz, to ty musisz wejść drugi.
Mhm.
Ale miałem dzisiaj farta, tak mi pomyślałem sobie tak dziesięć minut temu, a tam godzinę do treningu zobaczę jeszcze, czy, czy Robert na T S jest, patrzę, wbił. No myślałem, że dostanę ją. Godzin, za tam godzinę czy tam dwie trening na biegi.
No.
A.
No bo ja biegam, no.
<clears throat> Lekko atleta.
No, ostatnio tam na sto parę osób, jak były te przełaje, na dwudziestu dwóch kilometrów dwudziestym siódmym miejscu miałem.
Ty, każe mi się do miasta wrócić.
Po co?
Nie wiem.
A pogadałeś tam ze wszystkimi?
No właśnie nie.
Aha, no tak. No to idź.
I teraz co by tu wziąć? Coś na ten. Pioruny. Jest pioruny. Dobra. Ten chce porozmawiać? Nie. Dobra. Mission complete. A my jeszcze zostawiliśmy jedną misję. Tak na uboczu.
No co ty.
<clears throat> Potwory na jedenastym. Aha, już widzę.
No już się robi gnój powoli. Trudno już.
Czekaj, mam nowy skill. Tej detonacji to tak szczerze powiedziawszy w ogóle nie używam. O, patrz. Mam coś takiego samego jak ty, tylko patrz.
Też to mam? <laughs>
Fuck. Ej, to w ogóle im damage zadaje?
Nie, to mało zadaje.
Aha, fajnie. Smutno mi. Smuteczek. Ups. Ty, bo to są te kundle. Weź ty jebij, człowieku.
<laughs> Oczywiście ja.
<laughs> Nie no, muszę sobie trupy przyzwać. Kurwa, nie ten. Fuck, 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 fuck. Ty zginąłeś? Myślałem.
Nie.
Ty, bo ten główny gun, gunwy mi się ten. Dobra. Fuck you. I, you died.
English.
Nie. Nie ma złotych przedmiotów. <laughs> Ty, to hełm jest.
Co to kurwa mi się coś tu poprzestawiało? Nie mam trupów, nie mam nic.
No nie. Apu, Amci.
No.
Nakarmić cię, kochanie. Tak, moje złotko. Mój mały dziubasek, moje maleństwo. Mm. Zakończa jesteś, nie?
Dzięki.
No rozpieszczam mojego misiaczka, no.
Ty, pornolów nie nagrywamy.
<laughs> Dobre!
W sensie jedzenia. <clears throat>
No tak się podjarał, że zginął.
Jedzenia.
<laughs>
Ja.
Pieszochu, ty pieszochu, ty, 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 no co?
Dobre.
Spadaj mi stąd.
Włóż mu język do ucha! Jupi!
<laughs> Dobre!
Podniesiesz mnie? Czy mam se leżeć tak?
Jak w seksmisji, tak będę leżał!
<laughs> Pierdolę, leżę.
Ja będę leżał.
Zabili go, a teraz się kurwa mam bić z bossem, no.
Bij się. <laughs>
Jeszcze zupę zjada.
Łazanki.
Zupa z rurgami.
Hmm.
Trz, kur... Nawet jednego żółtego nie było.
Wy... Wygodnie się leży. Hmm.
Obawiam się, że coś tu sknociłem.
Jak nie podniesiesz, to ci pomogę.
Aha! Kurwa, gdzie ty jesteś?
Tu leżę między wilkami.
<laughs> Nie widzę cię.
<laughs> Aż tak źle. Tak mnie rozerwali.
Ale przecież ja cię nie mogę podnieść.
Insufficient permissions.
O.
To fuck you. <laughs>
<laughs> No ty, znikłeś.
Magia normalnie. Jestem za tobą. <laughs> Co ty się...
Ojej, się peruka zapaliła. Cie kurwa, te, co?
Co?
Uh, you cannot use this. O kurwa, ale zjebałem.
Nie możesz tego używać.
No bo wypieprzyłem tamten hełm. I teraz nie mogę różdżki używać. I ja, i ręką biję.
<laughs>
Ja.
No co?
No kurwa problem.
Na hardcora idziesz.
No pewno.
Widzę. <laughs> Nawet nie doleciał. <laughs> Ała. Płonę.
Gorący chłopak.
Ja jestem, ja jestem elektryczny. Ja jestem chodzące gniazdko.
No, kurwa, jak wyją.
<laughs> Jak barany na rzeź.
Kozio jebce.
<laughs> Nie obrażajmy y, muzułmanów. Bo nas o rasizm posądzą.
W dupie ich ma.
<laughs>
Kto w tym kraju nie jest rasistą?
No, powiem ci, że Tusk nie jest rasistą.
On jest złodziejem.
Nie, no on kocha swój kraj i walczy o swój kraj.
Tak.
Ja tam na temat tej polityki nie będę się, nie będę się wypowiadał.
Zieloną wyspę już mamy. <laughs> Szkoda nerwów.
Tak, dokładnie.
Dokładnie.
Weź ich nie wysadzaj. A ten co? Co tu mi się ładuje? O.
O, ale ich tu jest.
Ty nawet zombiaków sobie nie podniosłem.
Kurwa, nie we mnie.
<laughs> Czekaj, masz. Płoń, maleńka. <laughs>
Ojo.
I need no money.
Moja picza płonie.
<laughs> Ty, nowy pies.
Ty, no miał się trup podnieść, a nie. Fajnie, nie to co trzeba klikam.
To nie Feniksy, one z popiołów się nie podniosą. <laughs>
<laughs> Wybuchali. Patrz, nie trafić tak tym spelem. Tyle przegrać.
O kur... Groźnie się zrobiło.
Tyle wygrać.
A w tej grze są jakieś klasy, czy o co tu chodzi?
Eee, masz, masz, masz tak,
Tak, masz pięciu chyba do wyboru.
No.
ranger, masz Rangera, tanka, e, Templariusza, coś takiego jak to, wiedźmę,
Wiedźmę, zabójcę i, i,
A.
zabójcę,
i, i, i Templariusza.
no.
Spoko. Spoko, dzięki bardzo. Bo ja to jeżeli chodzi o takie gry R P G, to ja Wajona cisnę.
A, to słyszałem.
No, idę tam.
Ale na angielskiej czy na tej?
Na polskiej gram, bo jestem zbyt leniwym gimbusem, żeby po angielsku czytać.
Też można.
No.